W dzisiejszym odcinku będę budować domek w The Sims 4, ale każdy pokój będzie na innej wysokości. Czyli w dzisiejszym odcinku będą królować platformy, no bo właśnie dzisiaj nimi będziemy się posługiwać, będę tutaj budować każdy pokój na innej wysokości, czyli pierwszy pokój będzie na przykład na wysokości numer 1, później będzie drugi pokój na wysokości numer 2 i tak dalej, i tak dalej. No i żeby było śmieszniej i może nawet trudniej, to sobie wylosuję rozmiary pokojów, jakie dzisiaj będziemy mieć. I powiedzmy, że dzisiaj wylosujemy sobie 6 rozmiarów pokoi, 6 wysokości. Wydaje mi się, że to będzie wystarczające, żeby zbudować ten domek. No i pierwszą rzeczą, którą właśnie będę chciała wylosować, to jest pierwszy pokój i do tego pierwszego pokoju będę sobie od razu losować wysokość. Chciałabym, żeby te wysokości były różne w każdym z pokoi, dlatego jak się będzie coś powtarzać, to ja będę losować ponownie. I tak właśnie teraz wylosujmy sobie od razu 6 tych pokoi, od razu wylosujmy sobie ich wysokość, żeby nie przechodzić ciągle do gry. Także lecimy z pierwszym pokojem i pierwszą częścią naszego pokoju to będzie 3 kratki na 5 kratek. I jeżeli chodzi o wysokość, właśnie jeżeli chodzi o wysokość, to też moglibyśmy zrobić coś takiego, że właśnie ustalamy od zera, także będziemy mieć teraz czwarty poziom, czyli czwartą wysokość tych platform. Ja sobie to zapisuję i teraz lecimy od razu z kolejnymi pokojami. Drugi pokój będzie miał 7 na 2 kratki, a wysokość to będzie szósta. Trzeci pokój będzie miał rozmiar 5 na 8, a wysokość to będzie piąta. Kolejny pokój to będzie 8 na 7 i wysokość będzie trzecia. Dobra, na razie te wysokości w sumie się tutaj nie powtarzają, więc jestem w szoku. Piąty, przedostatni pokój to będzie 4 na 8 kratek, a wysokość to będzie 0. I ostatni pokój, uwaga, to będzie, o nie, 1 na 6, a wysokość, dobra, trzecią już mamy, czyli w sumie, dobra, została mi druga albo pierwsza. Jak ja to policzyłam, że miało być 6 pokoi, a wyjdzie 7 jednak. Dobra, nieważne, <laughs> jakby, nie wiem co tutaj się stało, ale zostało nam albo 2, albo 1 i ja jeszcze, wiecie co, wylosuję sobie ten siódmy pokój jednak. Czyli do tego pokoju, uwaga, co mi się 2 czy 1 mi się wylosuje, dobra, tu będzie dwójka i ostatni pokój to będzie 6 na 2. No i tutaj wysokość, ta co nam została, została nam jedynka, wysokość jednej platformy. No i teraz przejdźmy sobie do gry i to wszystko wybudujmy i sprawdźmy, czy w ogóle wyjdzie jakiś dom z tego normalny. Okej, wszystkie już pokoje, które właśnie nam się wylosowały i już ustawiłam też im te platformy wysokości, prezentują się następująco. Mamy tutaj dużo takich dużych pokoi, ja bym to nazwała. Są też dwa mniejsze, dwa, trzy mniejsze, no bo właśnie one są na dwie kratki, ale też są na różnych wysokościach i właśnie chciałabym mniej więcej iść tym tokiem rozumowania, że zaczynamy od zera, później idziemy ciągle, ciągle w górę, a nie, że z zera przechodzimy nagle na szóstkę. Czy to mi się uda? Nie sądzę, więc <laughs> pewnie no po prostu się nie uda, no co wam mam powiedzieć. Raczej inaczej będziemy musieli to trochę ułożyć, ale jeżeli tak się uda, no to będę bardzo szczęśliwa, że będzie tak od zera właśnie do 6. Nasz poziom zerowy zaczyna się w tym miejscu i to właśnie niby powinno być nasze wejście do domku czy coś takiego, ale w sumie nie musi być wcale tutaj tego wejścia do domku. Jeszcze nie wiem, muszę tutaj pokombinować, porozstawiać te rzeczy i wymyśleć w ogóle, gdzie co będzie. No i jak zdążyliście zauważyć, to od paru odcinków już mam nowe słuchawki. Są to słuchawki od firmy Redragon, które ostatnio dostałam do przetestowania. I te słuchawki mają mega funkcję fajną, bo jest tutaj redukcja hałasu i na przykład jak gram teraz w Simsy, to w ogóle nie słyszę, jak mi komputer burczy, przez to, że Simsy są dosyć wymagającą grą. Jeżeli byście byli zainteresowani zakupem tych słuchawek, to macie 15% zniżki z kodem SIMDORA na stronie Redragon.
Zniżka obowiązuje właśnie na te słuchawki, ale też na wiele innych produktów, które właśnie będziecie mieli podlinkowane w opisie. Dobra, słuchajcie, ja myślałam, że ogólnie ta parcela nam wystarczy 30 na 20. Nie wiem, czy ona nam wystarczy, <laughs> szczerze mówiąc. Nie wiem, czy nie zrobię tutaj drugiego piętra. No nie chciałabym robić tutaj drugiego piętra, ale nie wiem, czy nie będę do tego zmuszona, szczerze mówiąc. Nie no dobra, postaram się to tak ułożyć, żebyśmy nie musieli tutaj właśnie robić tego drugiego piętra. Ja na razie bym przeniosła sobie te, może ustaliła kolejność najpierw, <laughs> jak to ma wyglądać, w której kolejności to ma wszystko być postawione. Raczej nie będziemy robić tego, tak jak właśnie powiedziałam przed chwilą, czyli nie będziemy tutaj od zera do szóstki robić, bo to mam wrażenie, że troszeczkę nie wyjdzie. No i tak, żeby zrobić sypialnię, to trochę mamy problem, bo właśnie sobie zdałam sprawę, że te pokoje są albo bardzo ogromne, albo bardzo małe. No i tak, ja bym z tego przejścia tutaj zrobiła wejście, żeby to było właśnie na zerze. Tutaj byśmy zrobili kuchnię, jadalnia, salon, bo jest to największe pomieszczenie. Do tego wszystkiego, z tego pomieszczenia moglibyśmy zrobić jakiś, nie wiem, pokój dla dwójki, trójki dzieci, bo akurat taka powierzchnia jest spoko, tylko że no nie chcę tego stawiać tutaj przy samym wejściu, więc gdzieś tam w tamtej części bym chciała to postawić. Tutaj też mamy trochę wyższe te ściany, więc nie będę ich raczej tutaj w tym miejscu umieszczać. Tutaj mamy na jedynce. Z tego ogólnie można by zrobić wszystko. Można by też zrobić jakąś sypialnię, taką z pojedynczym łóżkiem, ale tego chyba nie chcę tutaj robić też. No jest troszeczkę ciężko tutaj uformować, nie powiem, te pokoje. Tutaj moglibyśmy z tego może zrobić korytarz, ale bez sensu robić korytarz. Albo wiecie co? Nie, nie. Z tego zrobimy wejście do domku. Teraz po tym pomyślałam. Dobra, wiecie co, ja może wam po prostu pokażę to, jak już uformuję, bo jest to trochę ciężkie, nie powiem. I wydaje mi się, że tutaj jeszcze z 10 minut spędzę na tym, czy aby na pewno chcę takie coś robić. Jezu, to wygląda tragicznie, no mówię wam. W ogóle nie wiem, czy tutaj te wysokie ściany są... Dobra, te wysokie ściany są potrzebne, bo widzę, że tutaj jest lekki problem z tą szóstką. No dobra, no tak to będzie wyglądać. I teraz tak, mój plan jest taki, żeby tutaj zrobić większą sypialnię, która będzie miała również garderobę. Tutaj zrobimy sobie toaletę, może z pralnią jakąś, chociaż nie wiem, czy to mi wypali. Raczej nie będzie to działać po prostu, bo tutaj dam toaletę, tam dam umywalkę i już będzie wszystko zastawione. Jak dam coś po środku, to nie będzie przejścia. Tutaj zrobimy sobie łazienkę razem też właśnie z kibelkiem. Do tego wszystkiego tutaj, nie wiem, co jeszcze zrobię, może jakiś gabinet, będzie wejście, ale czekajcie, no bo tak trochę, dobra, teraz zauważyłam, że tutaj w ogóle nie będzie okien. Ojej, a ja chciałam tutaj okna dać. Dobra, przestawiamy, ale tam właśnie w tej największej części będzie salon, kuchnia, jadalnia. Nie no dobra, to było idealne ustawienie, w sensie, dobra, trudno, będzie tylko jedna ściana, w sensie jeden po prostu, jedno okno, Boże, no nie mogę się wysłowić. Będzie jedno okno, tak niestety ustaliłam, los ustalił, bo niestety po prostu nie ma gdzie tego postawić reszty rzeczy, no bo tak, ja tak patrzyłam mniej więcej, jak to będzie wyglądać, gdy ja takie coś właśnie ustawię, no to mniej więcej wysokościowo jest dobrze, jak takie coś właśnie zrobimy, bo tutaj jest jedna kratka wyżej, tutaj są dwie kratki wyżej, więc też nie będzie jakiegoś większego problemu, żeby tutaj zrobić to, żeby zrobić jakieś schodki i zrobić tam po prostu przejście. Tutaj też nie będzie problemu, bo są dwie kratki w dół, no i tutaj jest jedna kratka w górę, czy dwie? Aha, czyli to jest wyższe, tak? Dobra, nie wiem, już sama się pogubiłam.
Dobra, ja wiem, ja wiem. Wiecie co? Z tego jednak zrobimy wejście do domku, bo widzę, że tutaj nawet schodków nie będę musiała wstawiać, bo te rzeczy są po prostu na jedną kratkę tylko wyżej, a to sobie w takim razie mogłabym dołączyć gdzie indziej. Dobra, będzie trochę większa łazienka z tego i tyle. No i tak, teraz jak ułożyć te okna, żeby one nie wyglądały głupio? To jest challenge na ten moment. No i tak, oczywiście na potrzeby naszej funkcjonalności w tym całym domu będę usuwać prawdopodobnie niektóre ściany, no bo jak widzicie tutaj, znaczy mogłabym tutaj w sumie dać łuk akurat w tym miejscu, ale jak będzie na przykład jakieś o 3 piętra wyżej, to już nie będę mogła tego sobie dać. Czekajcie, gdybym ja tutaj schodki chciała zrobić, to te schodki musiałabym zrobić mniej więcej tak. Okej, dobra, schodki działają normalnie, właśnie jak wyburzę ścianę, ale jak na przykład bym chciała dać łuk? Łuk na przykład do tego pokoju albo jakieś drzwi. W ogóle warto by tutaj sima wprowadzić, żeby to w ogóle zadziałało i sprawdzić, czy to w ogóle działa. A, to musiałabym wtedy tak robić i nie mogę tego wepchnąć tak jakby. Oj, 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 ja już widzę, że to będzie lekki problem. Jak widzicie, wybrałam tutaj bardziej takie rzeczy z życia eko. Nie wiem, czy w ten styl pójdę. Nie wiem jeszcze na ten moment tak naprawdę. Ale dobra, najpierw bym chciała tutaj przymierzyć... Kurde, no najlepiej by było schody tutaj zrobić najpierw. Wszystkie drzwi, schody, a potem zastanawiać się, gdzie co <laughs> będzie. No i aha, czyli jakbym chciała tu dać schodki, to one w sumie to będą na jakiejś różnej wysokości, tak? No tak, no tutaj będą już na innej totalnie. <laughs> Jak to wygląda w ogóle jakiś, nie wiem, parkour challenge? Dobra, to proponuję, żeby to tak właśnie wyglądało, aczkolwiek tu sobie zrobimy tak z drugiej strony i tutaj nawet moglibyśmy po prostu po środku powiesić telewizor, nawet jakiś większy, o coś w tym stylu. Tutaj będzie przejście. Damy sobie tu kanapę, no i w tej części musiałaby być kuchnia, jadalnia. Oczywiście nie wiem, czy to w tych kolorach będzie zrobione, później sobie pozmieniamy je najwyżej, ale tutaj widzę, że też będę potrzebować schodka. To też tak najlepiej w rogu by było to umieścić. Dobra, mamy już chyba wszystkie pokoje, oprócz tego pokoju, tylko że on jest troszeczkę niższy, troszeczkę bardzo niższy. To moglibyśmy zrobić to gdzieś tutaj i wtedy schody, znaczy drzwi dać tutaj. Nawet to nie musi być podwójne, ale na razie tak próbuję dopasować to. I wtedy tutaj by powstała kuchnia, a nie, bo tu będzie kanapa. Albo tu zrobię kuchnię, no ale nie mogę tutaj zrobić kuchni, jak ten schodek jest, chyba że go zamienię w ten sposób. A te schodki, te drzwi też przeniosę. Co nie może przenikać przez ściany? Co wy kurde gadacie? Dobra, powiedzmy, że już mamy to uzgodnione. Teraz powiedzcie mi, czy to w ogóle jest funkcjonalne. Niech tutaj ktoś wejdzie do tego pokoju. Okej, idzie nasza simka, idzie, idzie. Dobra, widzę, że może tutaj przejść. Teraz proszę z tego pokoju skorzystaj. Dobra, tutaj też może przejść. Idzie do kolejnego, spoko. Idziesz teraz tu i idziesz jeszcze do ostatniego. O nie, czemu nie mogłaś tutaj zejść? A, bo się zablokowałaś. Dobra, nieważne, czyli działa. I ostatni. Ostatni też działa. Ej, dobra, jestem jakaś dobra w tym, totalnie. Niekoniecznie wygląda to ładnie estetycznie, ale jest funkcjonalne. Dobra, trochę nie podobają mi się te drzwi, które tutaj mamy, więc ja sobie wymienię na takie jaśniejsze drewno. I trochę bym chciała jednak tutaj koloru dodać. Nie chciałabym, żeby to było totalnie tylko drewniane, jakieś takie kolumny, metalowe elementy. Albo właśnie może trochę kolorowy bym ten dom zrobiła. Także tak, skoro tutaj będzie telewizor, to może najlepiej by było, gdybyśmy tutaj zrobili tą kuchnię. Tylko że ta kuchnia, kurde. Aha, czekajcie, bo te drzwi powinny być tutaj, więc ta kuchnia będzie trochę mała. Nie będzie mi się to podobać, ja już to widzę. Więc wolałabym, żeby ta kuchnia powstała w tym miejscu. Na przykład różowe blaty byśmy sobie wzięli, albo test.
Dawno tych nie używałam w tym kolorze. No jest o jedną kratkę większa w sumie ta kuchnia w tym miejscu, więc zaryzykujmy. Nie, no ale jak to wygląda w ogóle? Tutaj mamy pusto strasznie. A gdybym ja tutaj zrobiła tą kuchnię, to prawdopodobnie bym jeszcze wyspę kuchenną zmieściła. Wtedy trochę tych blatów mogłoby być więcej. Dobra, no trudno, to jakaś taka za duża kuchnia to nie będzie, ale tutaj jest mi po prostu lepiej to postawić, bo mogę sobie zrobić wyspę kuchenną i tutaj nawet gdybym tą kanapę bardziej do tego miejsca podciągnęła, to mogłabym również tutaj stół dać. Ale nawet tego stołu nie muszę dawać, przecież czemu ja zawsze się upieram na ten stół? Może zostać tylko wyspa kuchenna, tutaj też można przy niej jeść. Albo dać tutaj stół. Ej, dobra, tutaj sobie damy. Nie no, to wygląda tragicznie w tym miejscu. Może wiecie co, a gdybym ja jeszcze tutaj ściankę taką dobudowała? Jak to będzie wyglądać? No nie, no to też głupio trochę wygląda, chyba że lamele bym dała. O, to jest dobry pomysł, tylko że one będą chyba za duże. Te największe będą za duże, a te małe będą za małe. Chciałam tutaj dać barierkę, ale to nie jest dobry pomysł, już tą ścianę wolę. Ej, czemu tutaj też nie działa ta barierka? Jestem zawiedziona, jestem naprawdę zawiedziona. A tutaj? No nie, ja myślałam, że to będzie tak fajnie wyglądać. Nie podoba mi się to. Dobra, chciałabym jeszcze sprawdzić, czy w sumie schodek może taki zabudowany nie wyglądałby lepiej. Mam wrażenie, że trochę by wyglądał lepiej, tylko że musiałabym sobie wymienić kolor. Dałam tutaj takie jasne te panele, bo ta kuchnia jest taka trochę jaśniejsza. A może takie? Takie, że widać teksturę drewna. To też ładnie wygląda tutaj. No i tak, te drzwi jednak bym sobie wymieniła albo na ten jasny kolor, albo na biały, ale chyba biały byłby lepszy. O nie, tutaj już zdecydowanie gorzej wygląda. Dobra, to tu damy sobie drzwi takie, a tam będą białe. No jaki tutaj w ogóle ja mam problem? Ej, tutaj też bym przecież mogła wybudować ściankę. Wtedy jak wybuduję sobie tą ściankę, to nawet mogę dać sobie właśnie tą poręcz, bo wtedy ona działa, bo ona tylko w tym miejscu działała. A, tutaj nie będzie tego teraz słupka, okej, spoko. Ale z tym mam wrażenie, że lepiej wygląda to. Okej, także mamy stół, tutaj już dodałam żółte krzesła, mamy różowe krzesełka tutaj przy barze. Tą kanapę mogłabym jeszcze trochę może przesunąć. Nie, w ogóle tej kanapy ja chyba nie chcę tutaj, ja chciałam coś innego. Może tą spróbujmy. Ona jest ładna, ma fajne poduszeczki i chciałabym na pewno zostań gwiazdą użyć dywanu. No kto by się spodziewał? I właśnie ten dywan trochę nam oddziela tutaj przestrzeń, niekoniecznie on będzie w tym kolorze. Ten mi się jakoś tak podoba tutaj, ten pomarańcz. Także on oddziela tutaj nam przestrzeń, bo właśnie tutaj nam sugeruje on, że jest salon w tym <laughs> miejscu, powiedzmy. A tutaj, gdzie jest kuchnia, w sumie mogłabym też dodać tutaj kafle, ale nie pomyślałam o tym wcześniej. Ej, dobra, to fajnie nam dzieli wtedy przestrzeń, niekoniecznie te kafle. Możemy sobie wziąć coś innego. O, to mi się podoba. To nie jest takie krzykliwe, jest wzorzyste i mi się podoba. Albo w tym kolorze. Dobra, ten kolor jest zdecydowanie ładniejszy, bo mam wrażenie, że to jest to samo w tym kolorze. Jeju, patrzcie, jak fajnie wygląda ten wielki obraz tutaj w tym miejscu. Ja to muszę dać. Ej, wygląda to naprawdę ładnie i tutaj, jak widzicie, jeszcze postawiłam taką szafkę, mamy kosz na śmieci, dodałam tutaj oświetlenie też nad tą wyspę kuchenną i no co, zostały nam jakieś dekoracje do kuchni tylko. Tutaj nie będę zasłaniać tego okna, bo ono daje dużo światła. Tutaj dodałam właśnie jeszcze stoliki, do tego wszystkiego też oświetlenie koło tego telewizora, jakieś kwiatki. Tutaj jeszcze powiesiłam lampę nad tym stolikiem kawowym, no i to wszystko w sumie. Właśnie w tym pokoju dodałam tutaj ekspres do kawy. To w sumie tyle.
I teraz jeszcze chciałabym zrobić ten pokój, powiedzmy, no 1 na 6, tak? Tutaj jest 1 na 6, no to musimy go dokończyć. No prawdopodobnie tutaj, nie wiem, z czego wstawię rzeczy, no może, dobra, wiejski przedsionek, jakby kto się spodziewał. No ale tutaj właśnie najlepiej by pasowało to, żeby zrobić jakąś garderobę. Małą garderobę na wejściu akurat sobie może wybiorę w takim kolorze właśnie te szafki i tutaj jeszcze naprzeciwko postawię taką otwartą szafkę. A właśnie, przecież jeszcze możemy sobie pomalować platformę. W sumie to jest jedyna taka przestrzeń, która jest otwarta tak naprawdę na platformę. Reszta jest zamknięta, no bo właśnie są raczej takie przejścia schodkowe. No i dobra, no to mamy dwa pierwsze pokoje gotowe. Chociaż nie, czekajcie, oczywiście czegoś zapomniałam. Czemu ja zawsze robię podsumowanie, jak jeszcze w sumie nie skończyłam tego pokoju? Albo zawsze sobie później przypomnę, jak zacznę już gadać. Wycieraczki nam brakuje przecież. No i już mamy wycieraczkę, przechodzimy dalej. Nie wiem, gdzie teraz. W sumie ten pokój w sumie jest taki, że nie wiedziałabym, co tutaj zrobić trochę. Nie wiem, co tutaj zrobić. Moim zdaniem tutaj dobrze by gabinet po prostu pasował. No bo tutaj będziemy mieć sypialnię, tutaj możemy sobie wepchnąć dwójkę dzieci na przykład do tego pokoju, bo on jest bardzo, bardzo duży. Albo nawet do tego, ale bardziej do tego, bo w sumie ten jest większy. Także tutaj moglibyśmy w sumie ten gabinet stworzyć, to może zacznijmy to robić po prostu. Tutaj dałam biurko, dałam też regały na książki. Niekoniecznie podobają mi się te białe ściany, ale mam na to sposób. Tutaj moglibyśmy przecież po prostu zrobić jakąś galerię zdjęć, po prostu powiesić ich dużo, <laughs> o to mi chodzi. O, także tak by to wyglądało. Nie jest tak chaotycznie, trochę to porozrzucane. Bardziej o takie coś mi chodziło, ale to też ładnie wygląda. Tutaj mamy w tej części pianinko, mamy też tutaj biurko i nad tym biurkiem umieściłam jeszcze półeczki, mamy fotel, no i tutaj właśnie będą te regały na książki. Także możemy przejść dalej. No i teraz przechodzimy albo tutaj, albo tutaj. Właśnie nie wiem, czy jest sens robienie dwóch łazienek, czy to jest sens? Naprawdę nie mam pojęcia. Tylko że tak, co ja tutaj miałabym zrobić? Oprócz zrobienia łazienki, mamy tak naprawdę do dyspozycji 3 kratki i tutaj 3 kratki, no bo tutaj musi być przejście. Znaczy mogłabym w sumie wywalić ten jeden schodek, ale mam wrażenie, że to po prostu tutaj lepiej wygląda, jak jest takie szersze. Także w sumie jeszcze moglibyśmy tutaj wcisnąć pralkę i suszarkę i właśnie poszukam tutaj w urządzeniach. Zrobimy sobie tak ją oddzielnie, jak ja to zazwyczaj robię, oddzielam to sobie ścianką. No i tutaj właśnie będzie pralka, suszarka, tutaj damy sobie toaletę i w tym miejscu umieszczę umywalkę. Oczywiście później na sam koniec jeszcze sobie przetestuję, czy aby na pewno wszystko jest funkcjonalne, bo mogłam oczywiście przejście zastawić sobie, ale raczej na ten moment nie jestem jakaś taka przekonana o tym, że to może być niefunkcjonalne. Wydaje mi się, że wszystko jest tutaj przejściowe. A ciekawa jestem, jakbym tutaj jeszcze dała roślinkę. Dobra, ja bym chciała ogólnie teraz przetestować, czy to aby na pewno działa. Przetestujemy sobie wszystkie te pokoje. Dobra, zapraszam, zapraszam. Wiem, że jesteś zmęczona. Akurat Simkę wprowadziłam, co jest bardzo zmęczona, ale tutaj widzę, że się da normalnie przejść. Ej, czemu się zbugowałaś? Dobra, nie wiem, ona się zbugowała. Niech tu wyjdzie i wejdzie jeszcze raz. Nie no, da się normalnie wejść. No i dobra, jeszcze tutaj. No i dobra, działa wszystko, także spoko. <laughs> Lecimy dalej. Jeszcze nam zostały 3 pokoje, w tym 2 sypialnie i jedna łazienka. Może teraz przeszłabym do zrobienia tej sypialni. Skopiuję sobie na pewno tą podłogę drewnianą, do tego wszystkiego tutaj łóżko sobie wstawimy. Ja planowałam, żeby tutaj zrobić osobny jakiś pokój, powiedzmy, tak oddzielić tą przestrzeń, żeby zrobić garderobę, żeby zrobić właśnie Miejsce do spania, ale nie wiem, czy to mi się uda, bo ten pokój jakoś taki mały się zrobił nagle. Jakiś taki mały, nie wiem, o co z tym chodzi. No i tutaj też zastanawiam się, czy by właśnie nie wymienić tych schodków, żeby ten schodek był po prostu taki zabudowany. Tutaj zostawiłam tylko ten schodek i w sumie tam. Ej! Dobra, to wygląda lepiej. To wygląda zdecydowanie lepiej, ale tutaj w sumie on pasuje w tej łazience. Niech on zostanie tam. Dobra, w sumie, wiecie co, może jednak ten pomysł z garderobą nie był taki głupi. Jakbyśmy tutaj postawili dwie ścianki i po prostu na tej ścianie i na tej ścianie postawili te szafki z wiejskiego przedsionka i tutaj zrobili z tego po prostu garderobę. W jednej części będą te szafki zamknięte, a w drugiej części znowu będą te szafki otwarte. Tylko że już sobie weźmiemy je w bardziej różowym kolorze, bo właśnie ten pokój chciałabym taki różowy zrobić, a w pozostałych już pomyślimy nad jakimiś innymi kolorami, no bo tutaj mamy róż, róż, tutaj też róż przeważa, mamy tutaj żółty w tym pokoju, także coś innego wymyślimy następnym razem. Czekajcie, ten pokój jest na 0, 0, totalne 0, tak mi się wydaje, więc tutaj musimy, o matko, takie wielkie zasłony dać. Czy ja mam oprócz tych jakieś w sumie na wysokie ściany zasłony? No pewnie jakieś mam, tylko że nie pamiętam które, bo ze ślubnych historii są tylko na dwa, no. Na dwa rozmiary, no to nieźle. Dobra, <laughs> musimy dać sobie te w takim razie. One najlepiej wyglądają po prostu. I została nam tak naprawdę jedna część i ta część wygląda w ten sposób. Tutaj jest taka wnęka, znaczy nie, w sumie to nie wnęka, po prostu kąt, w którym nic nie ma jeszcze. Także myślę, że toaletkę moglibyśmy tutaj wcisnąć. Weźmiemy sobie ją z sekretnego sanktuarium. Nie wiem, czy ona trochę nie zablokuje przejścia, ale to sobie sprawdzimy potem. No chyba, żebyśmy ją dali w tę stronę, postawili i wtedy będzie przynajmniej na pewno z tej strony przejście. Bo tak to mi się wydaje, że może nie być funkcjonalne, ale z tej strony ładniej wygląda. Dobra, tak zostawiamy na razie. Dylematy mam po prostu. Dobra, już skończyłam ten pokój. Od razu ja sobie go przetestuję. Niech tutaj nasza simka wejdzie. Spróbuję wejść. Proszę mi pokazać, czy to jest funkcjonalne. Okej, jest funkcjonalne, schodzi sobie. Tędy też można przejść, wejść, także spoczko. No dobra, mamy kolejny pokój z głowy. Tutaj nie chciałam żadnego obrazu nad tym łóżkiem wieszać, bo jakoś tak mi się nie podobało to, jak to wyglądało. Dlatego teraz przechodzimy do zrobienia łazienki. Tutaj będzie łazienka już właśnie z wanną, z prysznicem, jeszcze zobaczymy. Tutaj w jakiś inny już styl polecimy, w jakiś inny kolor. Oczywiście <laughs> mówię o innym kolorze i wybrałam różową wannę, ale nie, po prostu chciałabym sprawdzić, czy ta wanna pasuje na wysokość. Pasuje, no to w sumie spoko, ale właśnie chciałam, żeby tu była osobna wanna i prysznic, ale nie wiem, czy mam na tyle miejsca, żeby to zrobić. A może gdybyśmy wstawili wannę narożną? Nie, ona mi się chyba tu nie podoba. Albo po prostu prysznic, ale dobra, już zróbmy wanno prysznic. Wezmę sobie to w zwykłym białym kolorze wszystko i tylko blaty może od umywalki damy w jakimś innym kolorze przewodnim w tym pokoju, albo po prostu na ścianę tylko dam jakiś inny kolor i na podłogę. Dobra, może zrobimy sobie tym razem łazienkę zieloną. Tutaj dam sobie biały oczywiście zlew, dam sobie duże lustra i chciałabym na pewno pokolorować ściany na taki zwykły zielony kolor. No dobra, może <laughs> nie na taki ciemny, ale na takie coś. I właśnie dodać parę kafli. W ogóle wszystkie okna zostawiłam w takim pomarańczowym kolorze, a potem je zmieniłam. Także teraz widzę, że zapomniałam akurat w tym pomieszczeniu też zmienić.
Dałam tutaj dekorację na jedną z tych szafek koło umywalki. W sumie, wiecie co, kafli może nie będę dawać na ścianę. Niech ta łazienka będzie taką pokolorowaną łazienką po prostu, z jakąś farbą antywilgociową, nie wiem, jak ja się nie znam ogólnie. Mamy tutaj też miejsce na ręczniki. Tutaj dałam kosz na pranie. No i to by było na tyle właśnie w tej łazience. I przechodzimy do ostatniego, uwaga, pomieszczenia. I tutaj będzie pomieszczenie dla dzieci właśnie. Dla dzieci, czy tam w sumie po prostu dla dwóch simów, dla nastolatków, raczej dla dzieci. No i dobra, tutaj może w jakiś niebieski właśnie kolor polecimy. Nie będę tutaj robić piętrowego łóżka, bo ten pokój jest na tyle duży, że starczy mi miejsca na po prostu dwóch simów, na ich szafy, na ich łóżka, ale też na biurka. Dobra, i ten pokój jest na tyle też duży, że nawet na środku będę mogła chyba zrobić takie miejsce wspólne do zabawy, czyli robimy po prostu pokój dla dwójki simów w takim wieku szkolnym. Ej, a jakbym taką szafę im zabudowaną dała? Jeszcze tego nie używałam w sumie w żadnym z naszych odcinków, tylko że no fajnie by było, gdyby to właśnie zabudować. Ej, fajnie to wygląda i tutaj akurat tak naprzeciwko siebie to by było. Okej, dobra, podoba mi się. I tutaj właśnie jedno biurko damy przy oknie, albo nawet dwa biurka przy oknie. No i tutaj będzie część do zabawy taka. Na te biurka dałam tutaj dekorację, dałam też jakąś lampkę, powiesiłam taką tablicę korkową. No i dobra, tutaj jeszcze robimy właśnie to miejsce do zabawy, o którym mówiłam. Damy sobie na pewno stolik do zabawy. Chciałabym dać pudełko na zabawki, może tą stację szalonego naukowca, młodego naukowca, Boże, czemu ja zawsze tak to nazywam? W sensie, jak to się poprawnie nazywa? Zestaw młodego naukowca. Okej, czyli w sumie poprawnie mówię na to. Dobra, i teraz wystarczy jeszcze dać parę dekoracji, pokolorować ściany, może nie na taki niebieski, może jakiś inny. O, ten spoko by wyglądał, ale jeszcze jakąś tapetę bym dała. Może taką spróbujmy i tutaj damy sobie, i tutaj sobie damy. Tutaj dałam sobie jeszcze takie dwa fotele miśki i chciałabym zawiesić jakieś dekoracje jeszcze na tej ścianie, bo ona jest strasznie pusta. Na tych ścianach jest w miarę dużo rzeczy, ale tutaj jest strasznie pusto właśnie. Jeszcze dodałam tutaj dwie lampki, takie górne. No i dobra, i to by było właśnie na tyle, jeżeli chodzi o tą naszą część w środku, ale jeszcze musimy ogarnąć ten cały domek z zewnątrz i teraz zauważyłam, że będę miała problem lekki z dachem tutaj, no bo nie wygląda to zbyt ładnie, no przyznajcie. <laughs> Tylko muszę najpierw naszych simów tutaj przenieść, bo mi będą przeszkadzać. Tutaj sobie to trochę cofnę. Jakieś w ogóle przejście do tego ogrodu trzeba będzie jeszcze zrobić. Jeżeli chodzi o przejście do tego ogrodu, to zrobiłam to przejście tędy. Mamy tutaj właśnie płot. No i tutaj zaraz zrobię sobie jakiś ogródek, zrobię sobie jakiś dach, pokoloruję cały ten dom i widzimy się w sumie już na podsumowaniu. Dobra, i mamy już gotowy ogródek, tak on się prezentuje. Dałam tutaj miejsce do zabawy dla dzieci, są huśtawki, mamy też miejsce na grilla, tutaj jest teleskop. No i jeżeli chodzi o przód tego domu, to wygląda on w ten sposób. No jest taki trochę ciemniejszy z zewnątrz, jak widać jest też biały kolor na tej elewacji. No i jeżeli chodzi o środek, to już jest bardziej trochę kolorowy. Także podsumowując, nie był ten challenge jakiś taki najtrudniejszy, aczkolwiek dziwnie trochę wygląda ten dom, no trzeba to przyznać. I gdyby nie to, że tutaj są takie fajne schodki akurat po jednej, po drugiej stronie i gdzieś w rogach tutaj, no kolejny, tutaj mamy schodek w rogu, no to by po prostu dziwnie, dziwnie to wyglądało, nie? Także co, cieszę się, że taki challenge mi się udał i mam nadzieję, że wszystko jest funkcjonalne. Raczej jest wszystko funkcjonalne, bo właśnie to sprawdzaliśmy wcześniej.